Na ostatnie dni w Tulum zatrzymaliśmy się w takim miejscu. Jest to miejsce położone na takich jakby bagnach i jest bardzo blisko już tego rezerwatu Sin Canan. Tam na samym końcu jest cenota.
Chciałam ponagrywać Rafała, jak jeździ na paddleboardzie i wpadł mi dron do wody. I jest gdzieś, widzicie to wiosło, jest gdzieś tam na wysokości wiosła. Rafał musi iść teraz po pomoc, wyjąć go, jest co najmniej na 3 metrach głębokości, to jest cenota, więc może być głęboko.
Wiecie, jak najlepiej szukać cenoty, które są fajne? Polecenia. Przede wszystkim polecenia. Bo te na Google to pokazują się po prostu te najwyżej oceniane. Jak są najwyżej oceniane, to po prostu są też najpopularniejsze i tam jest za dużo ludzi. I taką właśnie cenotę teraz, do takiej cenoty właśnie teraz zmierzamy. Sac Actun się nazywa, a polecił nam ją nasz host, właściciel hostelu, w którym dzisiaj nocujemy. Dotarliśmy do cenoty, ale to nie jest zwykła cenota. To jest cenota, gdzie są tury. Czyli godzinę będziemy pływać po jaskiniach, które są tutaj. I wszystko mam zapewnione. Mam zapewnione pianki, bo woda jest troszkę chłodniejsza. Widać taki przebłysk, tam jest taka jaskinia.
Dzisiaj idziemy się przebierać.
Będziemy tam przepływać.
It's amazing. Teraz na żarcie idziemy tutaj.
Zamówiłam 3 tacosy i jedną quesadillę.
A ja zamówiłem 3 quesadille i 3 tacosy. Nie, 2 quesadille i 3 tacosy.
Kwintesencja Meksyku.
Wow. No to się chyba się najemy, nie?
Ktoś zadowolony.
Dobra.
Dobre, Rafał?
Boże, ja się najadłem na 3 dni. Ale oni mają pyszne jedzenie.
Ale jak tanio wyszło.
No jak tanio w ogóle zapłaciliśmy za jedzenie. 400 peso, 450. No na rachunku było 400. Z piciem, ze wszystkim, czyli tak niecałe 100 zł. A jesteśmy najedzeni po korek. No właśnie, bo ludziom się wydaje, że w Meksyku jest tanio. Nie, w Meksyku jest podobnie jak w Polsce. To ciutkę taniej jest po prostu.